Hej, witamy Was w naszym drugim odcinku Galop Schleich.
Rozdział drugi. Same pytania. Wenus i Czeko budzą się.
O Jezu.
Gdzie my jesteśmy?
Skąd mam to wiedzieć?
Gdziekolwiek jesteśmy, musimy się stąd wydostać.
Ale jak?
Nie mam pojęcia, ale musimy coś wymyślić.
A, trzęsienie! Co to było?
Nie wiem. Ach. To jest pociąg!
Chyba raczej był. Co spotka nasze konie w następnym odcinku?
W następnym odcinku.